To jest na pewno ten? Ale nie ma lyricsów. Ale kurwa kłamstwo. Napisy. Angielski. <coughs> So fell from heavens. He is swallowed by a ripple of light and darkness. Aha, bo ty chciałeś po japońsku, czy co? <laughs> Dobra, sorry, nie ogarnąłem. <laughs> Kurwa. Sono Chino Sodame lyrics. Dawaj, wpisz karaoke. Nie, no karaoke. Jest już karaoke. Jakie to jest głośne. Czacza, czacza, czacza. Cza, cza, czacza. Sora koboreshi de futas no hushi ga hika tu yami no minami sumoru tukuyu. Hiki, Yini Kasaru Hamon. Chyba za szybko śpiewam. <laughs> Hikori no michi wo yaku mano ni tayo no mishiti wo yo no hates no matsu mono ni. Eikane wo cha-cha, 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 cha-cha. Fureru hodo kokaro metu shuri hodo atsuku. Sonte kara hante kodu karabinawa kiyukude. Maya naki kugu ni kasai wo. Sono de no sama de vru. Jojo. <laughs> Będę mu kurwa śpiewał openingi, nie? Lecimy kurwa Walk Like an Egyptian. Mam nadzieję, że matka nie planuje iść spać. <laughs> Kurwa Arkę Noego, no. O, ładny trailer, by the way. To jest ten krótki, czy to jest ten długi? Nie, bo dwa wyszły ostatnio, nie? Kurwa szwab. Jeszcze ci kurwa napisy włączę, frajerze. A nie włączę. Ktoś wyszedł. Pewnie Szebi Szwab. No, lol. <laughs> Dobra, gdzie są lyrics? Dobra, najpierw Arca Noego, później Walk Like Egyptian. Arca Noego, ale nie całą, bo ja nie chcę. Noego. Karaoke. Kurwa, ale lecimy. Kurwa. Aha, bo to już się zaczęło. Święty uśmiechnięty. Tak duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda. Kocha bliźniego jak siebie samego. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Kto się nawróci, ten się nie smuci. Każdy święty chodzi uśmiechnięty. Tylko nawrócona jest zadowolona. Każdy święty chodzi uśmiechnięty. Taki mały, taki duży może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Tak <laughs> ty może świętym być. Kurwa. Ile to trwa, ja pierdolę. Może świętym być. Gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Taki ja, taki ty może świętym być. Taki duży, taki mały może świętym być. Taki ja, taki la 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 la. La, la. Taki ja, taki ty. Wakakakaka, kurwa. Kurwa, Szebi. Kurwa. Wbiłeś, kurwa, na koniec, ziom. Dobra, co miał być teraz? Wybierajcie, kurwa, głosujcie na następne piosenki w komentarzach, drodzy panowie i panie, kurwa, wysyłajcie dotacje z pomysłami. Kurwa, nie będę metalu śpiewał, bo nie mam głosu metalowego. Ja pierdolę, no kurwa, openingi z JoJo, no Szebi, wyjdź ty z jakąś ideą normalną. Kurwa, więcej.
O, Killer Queen mogę zaśpiewać, kurwa, w końcu, weź patnij ktoś go. <laughs> Kurwa, Disco Polo to jest twoja stara, nie? Który będzie lepszy? Serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Do szaleństwa, do wieczora. To chyba nie ma różnicy w sumie, które. Jebnijmy to, bo ma mniej wyświetleń. Moon Shandon in her pretty cabinet, let them eat cake, she says, just like Marie Antoinette. I build in Rimini, Khrushchev and Kennedy, a time and invasion you can declaim. Cameron cigarettes were worse than etiquette. She's a killer queen, gunpowder gelatin, dynamite with a laser beam, guaranteed to blow your mind. Anytime, recommended enterprise, instant build an appetite, wanna try. Nutka, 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 au, au, au. She avoid compilations, she never kept the same address. In conversation, she spoke just like a baroness. Met her from China, went down to China. Then again, and simply you're that way inclined. From Paris, for car she couldn't care less. Fascinating enterprise, she's a killer. Green gunpowder and gelatin. Dynamite with a laser beam, guaranteed to blow your mind anytime. A się kurwa Werber podlizuje, kurwa masz kurwa nadzieję na te zdjęcia stópek, co? But she's a willing guest, playful as a pussycat.
Satisfaction to have you I, she's a killer queen, gunpowder and gelatin, dynamite with a laser beam, guaranteed to blow your mind anytime. Commanded in the price. <coughs> Nie chcę mi się tych ostatnich 30 sekund śpiewać. Zrobię wakaka w rytmu Killer Queen. Wakaka, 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 wakakakakaka, kaka.